Jerzy Bralczyk mówił, że prawdziwym mężczyzną jest ten, kto przede wszystkim nie wie, że nim jest i który nie boi się tego, że nim nie jest. Katarzyna Grochola pisała, iż do mężczyzny powinien być dołączony tłumacz, który by przedstawiał, co mężczyzna ma na myśli. Do każdego w dodatku osobny, niepowtarzalny, żadne tam ogólniki. Ty z Marsa, ja z Wenus, który by objaśniał na przykład, co to znaczy, kiedy on milczy. Powszechnie istnieje wiele głosów, zarówno na temat mężczyzn, jak i kobiet. Warto jednak zauważyć, iż niejednokrotnie role przypisane przez społeczeństwo bywają krzywdzące dla obu stron. Prowadzi to do sytuacji problematycznych, skutecznie utrudniających komunikację damsko-męską. Wbrew wielu opiniom, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, mężczyźni również przeżywają chwile zwątpienia, towarzyszą im również różnego rodzaju obawy. Właśnie na ten temat mam przyjemność rozmawiać dziś z autorami książki o niektórych lękach mężczyzn, zanim pójdziesz na terapię, panią Katarzyną Matusz oraz księdzem Stanisławem Szlassą. Serdecznie zapraszam do słuchania. Podczas naszej poprzedniej rozmowy poruszaliśmy temat lęków kobiet. Wydaje się, że te dwa hasła, kobieta i lęk, pasują do siebie, gdy próbujemy je ze sobą zestawić. Wynika to chyba z tej powszechnej opinii, że przedstawicielki płci pięknej są wrażliwe. W przypadku mężczyzn społeczeństwo niejako przypisuje im bycie, tak kolokwialnie mówiąc, twardzielami, którym nie przystoi płakać. Czy faktycznie tak jest?
Myślę, że jest to opinia bardzo krzywdząca dla mężczyzn, jest również krzywdząca dla kobiet, ponieważ wypacza obraz mężczyzny. Ale rzeczywiście jest taki społeczny przekaz, taki, taki obraz, w który niektórzy mężczyźni wierzą, utożsamiają się z nim, a kobiety, niektóre kobiety chcą w to wierzyć. Niemniej mężczyźni, tak samo jak kobiety, przeżywają swoje lęki, swoje obawy. Jedne lęki są bardzo uzasadnione, takie racjonalne i one pomagają bardzo w życiu, pomagają do ostrożności, do, do takiej świadomej, dojrzałej, do, dojrzałego decydowania, wybierania, zarządzania, ale niektóre lęki są za bardzo nabrzmiałe, niektóre są chore, nieadekwatne, które bardzo źle wpływają na, na mężczyzn, na ich funkcjonowanie, przez to na relacje, na funkcjonowanie w małżeństwie, w rodzinie, ponieważ one wyhamowują, one zamykają, ograniczają, nie pozwalają na prawdziwą relację.
Jest też tak, że my chcemy, wiele kobiet, których, z którymi ja rozmawiałam, chce mieć mężczyznę, z którym będzie mogło rozmawiać, z którym będzie mogło być w takiej prawdziwej, szczerej relacji. To też zakłada to, że będziemy rozmawiać o tym, co nas boli, o tym, co nas męczy, o tym, czego się boimy. Więc jeżeli pragniemy właśnie takiego mężczyzny, który będzie relacyjny, to też godzimy się na to, że będzie też nam mówił o swoich lękach i tutaj nie należy się tego bać, bo czasami jest tak, że kobieta myśli, że jak już mężczyzna powie, że się czegoś boi, to mu coś odejmie z tego jego męstwa, z tego jego bycia mężczyzną. No nic bardziej błędnego. Jak rozmawiamy z kobietami, to okazuje się, że te łzy, które płyną z męskich oczu, są najdroższe dla nich i te rzeczy, o których mówią, o których się boją, powodują, że jeszcze jesteśmy sobie bliżsi, więc nie należy się tego bać. To jest taki pierwszy wniosek.
A skąd może wynikać taki podział, że kobiety są bardziej emocjonalne niż mężczyźni?
Myślę, że jest to jakieś społeczne takie, takie naznaczenie, stygmatyzowanie. Może ono się bierze stąd, że różnimy się między sobą, mężczyźni i kobiety, często ekspresją emocjonalną, to znaczy różnimy się sposobem wyrażania, przeżywania na zewnątrz emocji, świata, świata wewnętrznego w każdym z nas. I mężczyźni i kobiety przeżywają to samo, te same lęki, te same obawy, te same zmartwienia, ale inaczej może je na zewnątrz artykułujemy i stąd może wynikać taki powszechny pogląd, że, że kobiety to są emocjonalne, a mężczyźni, mężczyźni nic nie przeżywają.
Dlaczego mężczyźni mają problem z mówieniem o tym, co ich niepokoi, że czegoś się obawiają?
Myślę, że na początku jest tak, że nie było im to dawane, nie było dawane im prawa do mówienia. Takie społeczne oczekiwanie, oczekiwanie również od kobiet, że mężczyźni będą twardzielami, mężczyźni będą silni, tylko będą oparciem, tylko będą wsparciem, że mężczyźni będą takim bastionem dla kobiet. Później mężczyźni w to po prostu uwierzyli. Uwierzyli, że, że tego oczekuje od nich świat, że tego oczekują od nich kobiety, żony, córki i gdy oni w to zaczynają wierzyć, to później już taką, jakby taką spiralą to po prostu to się nakręca, to się rozwija. Myślę, że bardzo też jest w tym nurcie jakoś takie wzmacniające niejednokrotnie takie przesłanie w ogóle w Kościele, pokazywanie mężczyzn tylko jako silnych, tylko jako takich zdecydowanych, jak król Dawid, jak wielcy Starego Testamentu. Natomiast mało jest takich obrazów pokazujących prawdziwe oblicze również Jezusa, który płakał nad śmiercią Łazarza, płakał nad miastem, który się smucił, przeżywał. Mało jest takich obrazów pokazujących emocjonalność Jezusa. Bardzo to lubię w najnowszym przekładzie Pisma Świętego. Tam jest bardzo dużo mowa o emocjach, o, o przeżywaniu i wydaje mi się, że jest bardziej taki ludzki pokazany ten Jezus od strony takiej męskiej, przeżywający, troszczący się, współczujący.
Kiedy rozmawiałam z kobietami, przygotowując się do spotkań na temat tej książki, to one czasami zwracają na to uwagę, że ich przyjaciele przychodzą do nich i mówią: słuchaj, chcę z tobą pogadać, bo mam jakieś strachy, czegoś się boję, mam jakieś lęki. Ma takie poczucie, że, że z tą kobietą może pogadać. Z drugiej strony mówi, nie mogę o tym porozmawiać ze swoją żoną, ponieważ ona mówi, ty bądź dla mnie oparciem. To ty masz wziąć to na klatę, co ty jesteś za facet. Takie komunikaty, kiedy rzucamy bliskiemu nam mężczyźnie, powodują, że on się po prostu nie otwiera. Tak jak już nam kilka razy wyszło w takich rozmowach, że ten mężczyzna nie jest słuchany, nie mówi, ponieważ nikt nie chce go zapytać, nikt nie chce go usłyszeć. To jest takie mocno poruszające i na to trzeba byłoby zwrócić uwagę, że my kobiety możemy dać taką przestrzeń mężczyźnie, że też w tych momentach, kiedy my mówimy o sobie, mówimy, że właśnie czegoś się boimy, że na przykład w pracy nie jest tak, jakbyśmy chciały, czy coś nam nie wyszło i dzielimy się tym, to też dajemy taki przykład mężczyźnie, że można być słabszą, można być słabszym, że mogę mieć gorszy dzień, ale to wcale nie oznacza, że jestem gorszą osobą, gorszym człowiekiem. Myślę, że to może być doskonały przykład do tego, żeby się tym po prostu dzielić i przy okazji właśnie jakichś rozmów z naszymi czytelnikami okazuje się, że oni robią w ten sposób, że czytają na przykład fragment książki naszej o lękach, siadają i rozmawiają, co to dla nich znaczy. To jest niezwykle istotne, bo też różne słowa mogą mieć dla nas różne znaczenie i tutaj jest ważne, żebyśmy znaleźli ten wspólny język i dowiedzieli się, co dla kogo oznacza ta sytuacja. Wtedy nam będzie łatwiej ze sobą być, łatwiej ze sobą żyć i po prostu nie wchodzić w nieporozumienia.
Chciałam zapytać, jakie lęki najczęściej towarzyszą męskiej części społeczeństwa.
Myślę, że ja bym takie trzy główne nazwał, wydobył, chociaż jest ich dużo więcej. Jednym z takich głównych, podstawowych lęków to jest obawa, że okaże się, jak ja jestem naprawdę. Okaże się, że wyjdzie na jaw, że nie jestem wcale aż taki silny, aż taki zaradny, że czasami zawalam, że czasami mi się nie udaje. Lęk przed tym, że będę zdemaskowany, Co we mnie jest, jakie są we mnie myśli, obawy, no właśnie lęki, przeżycia, że może sobie nie poradzę. To jest taki ogromny lęk. Myślę, że drugim takim bardzo silnym lękiem wpływającym na mężczyznę to jest lęk przed kobietą, lęk przed emocjonalnością kobiety, lęk przed tym, że kobieta go zawładnie, że kobieta nie będzie go słuchała, że będzie wykorzystany, taki lęk czasami nieracjonalny, że będzie skrzywdzony albo usidlony, że tej kobiecie to on jest tylko potrzebny po to, żeby zarobić pieniądze i tyle, i nic więcej. To jest taki silny bardzo lęk, wynikający też może z doświadczeń z domu, z relacji, jakiejś nieuporządkowanej relacji z matką, ale też yy, myślę, że to jest dużo już później taki lęk w głowie, taki irracjonalny. I trzecim lękiem, który bym, yy, który bym nazwał, może tutaj wypunktował, to jest lęk przed ojcostwem, lęk przed relacją, lęk przed określeniem samego siebie, lęk przed tym, że może okaże się, że nie jestem idealnym ojcem, że może nie mam heroicznej cierpliwości, siły, że, że może nie jestem aż takim wspaniałym, jakbym ja chciał być dla moich dzieci, niezależnie od tego, jaki był mój ojciec dla mnie. Takie trzy lęki, które myślę, że można by tutaj rozdrobnić i znaleźć jeszcze jakieś tam szczegółowe, ale te trzy bym wyakcentował.
Doświadczenie wielu kobiet, które w ostatnim czasie dzielą się z nami swoimi przeżyciami, pokazuje, no, że właśnie mężczyźni boją się wchodzić w związki i to jest zatrważające, że czasami jest tak, że ci mężczyźni zostali gdzieś tam pokrzywdzeni też w czasie swojego dzieciństwa, w czasie okresie dojrzewania i to powoduje, że rzeczywiście problem z założeniem rodziny, problem wejścia w związek jest rzeczywiście wielki. Tutaj mówimy w naszej książce o nieodciętej pępowinie, o tych maminsynkach. Wiadomo, że to pępowinę powinna odciąć matka, ale gdy się tak nie dzieje, to ten mężczyzna cały czas może zrobić coś, żeby się uwolnić spod wpływu matki, żeby założyć fajną rodzinę, żeby być szczęśliwym, żeby ciągle nie być uwiązanym od tej matki. To jest przerażające, jak czasami słyszymy różne historie, no właśnie nieudanych relacji, ale też bywają pozytywne, kiedy ten mężczyzna zawalczył o swoją rodzinę, zawalczył o swoje małżeństwo. I pamiętam właśnie taką jedną taką historię, opowiadał, że to było niezwykle trudne uwolnić się spod tego wpływu matki, zacząć samemu funkcjonować, myśleć o swojej żonie, o swoich dzieciach. Było to bardzo trudne, ale jemu się udało. I pamiętam, że to było mocno poruszające, jak on opowiadał konkretne takie historie, w których on musiał zawalczyć, w której musiał postawić się swojej matce, w której wiedział, że ta matka będzie cierpieć, no bo będzie, ale wiedział też, że rodzina jest, jego osobista już rodzina jest tak wielką wartością, że musi o to zawalczyć, że to jest zdrowe, że to jest potrzebne i absolutnie konieczne.
Czy mężczyznom, którzy mają problem z mówieniem o swoich uczuciach, trudno jest funkcjonować w codziennym życiu?
Zdecydowanie tak, ponieważ Ten cały świat uczuciowy, on jest i wpływa na mężczyzn, a niejednokrotnie sami nie wiedzą, co z tym zrobić i jak tę emocjonalność ukryć, schować. Dlatego bardzo łatwo wtedy popadają, uciekają mężczyźni od tego świata emocjonalnego, uciekają od przeżyć i wchodzą w jakiś wirtualny świat, wchodzą w gry, w komputery, w świat filmów, marzeń, wyobrażeń, wpadają w pracoholizm, w alkoholizm, idą w różnego rodzaju aktywności, czasami nawet takie narcystyczne, zajmowanie się samym sobą, chodzenie na siłownię, rzeźbieniem samego siebie, byleby tak naprawdę nie przeżywać. Rzeźbienie takiej fizyki, a nie emocjonalności, nie psychiki, nie intelektu. Ogólnie trzeba by powiedzieć, że to są bardzo, no takie też neutralne i rzeczy, z których można korzystać, ale jeżeli one są zamiast sfery emocjonalnej, to one bardzo dużo krzywdy mogą zrobić, ponieważ one prowadzą do uzależnienia i uzależnienia, czyli ucieczki od realnego świata emocjonalnego.
Jest też tak, obserwujemy to we wspólnotach katolickich, że wielu mężczyzn, którzy tam są, albo przynajmniej niektórzy z nich, nie chcą pracować nad sobą. To mówią same kobiety, że oni chcą Panem Bogiem uzasadniać sobie całą swoją rzeczywistość, że jeżeli coś jest problematyczne w ich charakterze, nie działa, czy jest rzeczą, nad którą trzeba byłoby popracować na terapii, to oni wolą odmówić różaniec, pompejankę w tej intencji albo inną modlitwę i uważają, że tę sprawę załatwią. Oczywiście modlitwa jest potrzebna, oczywiście Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu, ale to nie zwalnia nas z osobistej pracy nad sobą. Bardzo chcemy na to uwrażliwić, żeby właśnie zadbać o tę sferę rozwoju osobistego i że w relacji jest to niezwykle istotne, żeby o tym pamiętać, żeby się rozwijać, żeby rozmawiać, chodzić na szkolenia, kursy, pogłębiać swoją relację w ten sposób, że będziemy też szukać rozwiązań, zadawać pytania, korzystać z doświadczenia innych par, innych małżeństw, innych rodziców, po to, żeby nasza relacja była jeszcze lepsza, po to, żeby ona była życiodajna dla innych.
A jakie skutki może mieć zatajony lęk w przełożeniu na różnego rodzaju relacje, zarówno koleżeńskie, jak i bardziej wiążące na przykład związki czy też małżeństwa?
Myślę, że utajony lęk no, pójdzie najpierw w takie objawy somatyczne, pójdzie w nerwicę, pójdzie w lękowość, w zamknięcie, w wycofanie, ale tak jak pani redaktor zauważyła, to będzie się też przekładało na relacje. Relacje będą płytkie, relacje będą też naznaczone lękiem. Taki mężczyzna będzie uciekał od kontaktu, nie będzie się angażował głęboko, na stałe, raz, tylko będzie próbował, będzie troszeczkę dawał, będzie bał się, że za chwilę coś złego się stanie, będzie obawiał się jakiejkolwiek deklaracji, ponieważ będzie miał lęk, czy jest w stanie sprostać, co, co za tym będzie stało. I wówczas te relacje są takie bardzo pobieżne, bardzo płytkie. Ale to również będzie owocowało w takiej, jeżeli ten lęk jest nieuświadomiony i nie jest dojrzale przeżywany, to on również będzie w takiej sferze, bym powiedział, społecznej, no bo na przykład kapłani, księża to też są mężczyźni, którzy mają lęki, przeżywają swoje obawy również w stosunku do siebie. I jeżeli dojrzale nie będzie przeżywanej tej sfery emocjonalnej, psychicznej, jeżeli nie będzie takiego kontaktu z lękiem i pokierowania w swoim życiu, to to też będzie się przekładało na relacje, że taki ksiądz będzie wycofany, nie będzie miał kontaktu z młodzieżą, z małżeństwami, z rodzinami. Będzie tylko, powiedzmy, przy ołtarzu i na plebanii. Więcej go nie ma, nigdzie się nie zaangażuje, nie wyjdzie, bo będzie bał się, co ludzie od niego będą chcieli. Albo może też pójść w drugą stronę, że będzie bardzo agresywny, będzie w stosunku do ludzi atakujący, wypominający, bo pamiętajmy, że zwierzęta agresywne są, atakują tylko w dwóch momentach, albo kiedy są głodne, albo kiedy są poranione, zalęknione, niepewne. I tak jest też z mężczyznami, tak jest też z człowiekiem. No jeżeli mężczyzna będzie zalękniony, no to będzie bronił się przed wyimaginowanym niejednokrotnie zagrożeniem, będzie atakował potencjalną osobę, która chciałaby coś od niego, chciałaby zrozumienia, chciałaby czasu, chciałaby szczerości, chciałaby zaopiekowania się nią, chciałaby, żeby ktoś ją przyjął z całym jej cierpieniem, trudnością. Wówczas tacy mężczyźni, którzy mają nieuświadomiony lęk, będą odbierać kobiety jako zagrożenie dla siebie, że kobiety to są tylko po to, że coś chcą od nich wyciągnąć, coś chcą od nich uzyskać, a nie będą wtedy patrzyli. Lęk wypacza wtedy spojrzenie, że kobiety chcą partnerskiej relacji, chcą rozmawiania, chcą ubogacenia. Ty się boisz na przykład tego, a ja boję się tego. Ty jesteś dobry, mocny w tym, a ja jestem mocna w tym i możemy siebie nawzajem uzupełniać, możemy siebie nawzajem wspierać.
Została poruszona taka płaszczyzna bardziej rodzinna, wspomnieliśmy o małżeństwach. Stąd y, chciałam zapytać, bo doskonale wiemy, że wszystko zaczyna się właśnie tam, właśnie w rodzinie. Jak można nauczyć mężczyznę rozmowy o lękach, jeśli w swojej rodzinie nie miał wzorców, dzięki którym mógłby zdobyć taką umiejętność?
Ważne jest to, żeby najpierw dać sobie prawo do tego, żeby rozmawiać, żeby mówić, nazywać. Nigdy nie jest za późno, żeby uczyć się mówić, o, rozmawiać o emocjach, nawet jeżeli w domach nie było takiego przykładu. Ważne jest, że jeżeli to są takie relacje, chociażby nawet rodzinne, małżeńskie, to żeby kobieta nie myślała, Nie uzurpowała sobie takiego prawa, że ona wie już, co mężczyzna czuje, przeżywa, myśli, że ona już go zna. Jest takie niebezpieczeństwo dla kobiet, to niebezpieczeństwo też oczywiście ma swoją jakąś genezę, ale to jest takie niebezpieczeństwo, że kobiety będą myślały o sobie, czy wejdą w taką rolę omnipotens, że one wszystko wiedzą, wszystko potrafią, ze wszystkim powinny sobie poradzić. I nawet jeżeli zapyta mężczyznę, co czuje, to już nie czeka na jego odpowiedź, tylko ona już po prostu wie, sama będzie interpretowała. I myślę, że tutaj jest taka przestrzeń do wzajemnego uczenia się. Chociażby nawet można razem chodzić na warsztaty o emocjach, o poznawaniu, jak sobie radzić z emocjami, jak nazywać te emocje. Można podejmować e, pracę terapeutyczną, indywidualną czy też grupową. Bardziej dać sobie prawo do tego, że ta sfera emocjonalna po prostu jest i ona na mnie wpływa, ale jak na mnie wpływa, no to ja mogę to rozpoznawać, mogę się tego uczyć.
Ważne to jest też, żebyśmy po prostu rozmawiali, żebyśmy dali sobie prawo do tego, że nie jesteśmy idealni, że tak jak ja mam swoje braki, tak on też ma prawo mieć swoje braki, że w tym możemy się odnaleźć. To jest wspaniałe, że nie jesteśmy tymi ideałami, które trzeba postawić na piedestale i teraz oddawać mu pokłony, ale że możemy być po prostu dwojgiem niedoskonałych ludzi, którzy w imię miłości um, są ze sobą, którzy chcą ze sobą tworzyć coś pięknego, którzy chcą ze sobą iść razem do nieba i na tej drodze się wspierają. I na tym to polega.
A w jaki sposób można zasygnalizować mężczyznom, że mogą nam się zwierzyć? Jak doprowadzić do tego, by szczerze z nami porozmawiali?
Pierwsza rzecz, mówić o tym, że, że ja się czegoś boję, że dla mnie jest coś trudne. Zapytać, a jak to jest u ciebie? Jak ty sobie z tym radzisz? Jak ty na to patrzysz? I tak jak już ksiądz powiedział, wytrzymać, dać czas temu mężczyźnie na to, żeby odpowiedział, nie zgadywać w głowie, nie układać sobie scenariusza, co ja powiem, kiedy on powie to, albo co ja powiem, jak ja zareaguję. A jeżeli on się rozklei, to co ja w tym momencie zrobię? Wytrzymaj, daj sobie czas, zaufaj sobie, że jesteś w stanie wysłuchać tego, co twoja bliska osoba chce ci powiedzieć.
Przy okazji rozmowy o lękach kobiet i o poprzedniej waszej publikacji wspomnieliśmy o tym, że książka ta może być niejako takim lustrem, w którym kobieta może się przejrzeć. Czy podobnie jest w przypadku właśnie książki o lękach mężczyzn?
To już widać nawet po pierwszych recenzjach, które otrzymaliśmy, że mężczyźni piszą na przykład: strażak pomaga spojrzeć w głąb własnej duszy. Ksiądz, który jest we Francji, pisze, to rentgen męskiego umysłu i serca. Więc na pewno to jest taki moment, w którym mężczyzna może, czytając tę książkę, zastanowić się, a jak to jest u mnie. Tak jak pierwsza książka o lękach kobiet, to nie jest książka do takiego szybkiego przewertowania. To jest książka do tego, żeby sobie z nią posiedzieć, pomyśleć, ponieważ ona uruchamia wiele wątków w naszej głowie, wiele gdzieś tam zmienia, przestawia nasz sposób myślenia, pozwala spojrzeć właśnie z innej strony. Więc to jest Coś takiego, na co nasi czytelnicy też zwracają uwagę. Wielokrotnie podkreślają, że czytając nasze książki mają takie poczucie, jakby siedzieli sobie z nami, przysłuchiwali się tej rozmowie i właśnie wyciągali swoje wnioski. Więc absolutnie tak, to jest dla mężczyzn takie lustro, ale dla kobiet z kolei jest to taka informacja, co w tych męskich sercach i umysłach siedzi, więc one też zaglądają do niej. Już mamy takie sygnały, że jest dla nich bardzo wartościową książką. Dzięki temu spojrzeniu z zewnątrz mogą się czegoś więcej nauczyć, mogą zadać kolejne pytania swojemu mężowi.
Książka jest inspiracją. Ona poddaje kilka tematów w czasie rozmowy, ale ważne jest, że na książce nie można zakończyć całego rozwoju. Ona jest inspiracją do własnych przemyśleń, do rozmów, do tego, żeby inicjować. Dzisiaj miałem rozmowę z panem ze Szczecina, który w kręgu swojego takiego klubu, takiej pomocy spotkał się, że jest to temat bardzo ważny dla osób, które przychodzą na przykład na mityngi anonimowych alkoholików, żeby otworzyć w ogóle temat lęku, temat emocji, który w nich jest i żeby o nich rozmawiać. Myślę, że, że to właśnie książka spełnia wtedy swoją rolę takiej inspiracji, takiej iskry, która ma zapalić i ma owocować później w życiu innych ludzi.
I jak myślicie, czy pandemia była takim momentem, jednym z czynników, które obnażyły prawdę o męskiej naturze?
Myślę, że nie tylko męskiej naturze. Myślę, że w ogóle pandemia nam wyostrzyła te lęki, które mieliśmy. Te lęki, które wcześniej szliśmy do pracy, wychodziliśmy z domu, spotykaliśmy się z przyjaciółmi, gdzieś chodziliśmy do restauracji potańczyć. Mieliśmy mnóstwo aktywności, które mogły spowodować, że te lęki nie były aż tak widoczne. W momencie, w którym zaczęła się pandemia, a też kwarantanna, i to jest ten moment, w którym zaczęliśmy pisać nasze książki, okazało się, że nie mamy gdzie uciec przed tymi lękami, że one są, że one stają się coraz bardziej takie wyjaskrawione i że coś dobrze by było z nimi zrobić. No okazuje się, że na szczęście wielu z nas szuka pomocy, że nie boimy się pójść do psychologa, do psychiatry, do psychoterapeuty, że widzimy, że to jest już konieczność, że żeby sobie pomóc, no to trzeba skorzystać z pomocy osoby, która zna się na temacie. Więc to jest dobra informacja, że chcemy szukać pomocy. No a że jest trudno? No jest, ponieważ zderzyliśmy się z sytuacjami, z którymi wcześniej nie mieliśmy kontaktu, z tym, że byliśmy zamknięci, z tym, że te nasze relacje zostały bardzo ograniczone, wielu ludzi straciło pracę, z tym wszystkim musimy sobie poradzić. No i lęki wychodzą, w związku z tym musimy na to jakoś odpowiedzieć.
Pandemia pomogła spojrzeć nam, na nas samych jako na ludzi, w naszym człowieczeństwie i obnażyła mnóstwo zaniedbań, mnóstwo naszych bied, że tak naprawdę nie rozmawiamy ze sobą, że mamy pobieżne, takie powierzchowne relacje, że siebie nie znamy, że wiele rzeczy jest takich, które nam w sobie przeszkadzają, ale o nich nie mówimy, nie nazywamy, tylko załatwiamy to tym, że no wychodzimy do pracy, ileś godzin nas razem nie ma, a później daje to nam możliwość, żeby no ileś tam godzin ze sobą być i, i pełnić jakieś wspólne obowiązki domowe. Myślę, że pandemia po prostu pokazała, że jesteśmy ludźmi. To jest dobre echo tego, ale że jesteśmy kruchymi ludźmi, że jesteśmy słabymi, że potrzebujemy pomocy, że potrzebujemy siebie nawzajem, że potrzebujemy zaopiekować się sobą w dobrym tego słowa znaczeniu. Potrzebujemy czułości, wyrozumiałości, że potrzebujemy takiego marginesu tolerancji dla siebie nawzajem i nowej jakości naszego życia, nowej jakości relacji, że nie może już być tak, jak było.
Myślę, że tutaj tak na zakończenie chciałabym, żeby padło jeszcze jedno pytanie, być może dość przewrotne. Czy lęk w życiu człowieka jest potrzebny?
Bardzo. Lęk jest nieodzowną częścią naszego egzystowania, naszego życia, ponieważ lęk ma bardzo pozytywną funkcję. On sprawia, że jesteśmy ostrożni. On sprawia, że jesteśmy czujni na niektóre sytuacje, że nie wystawiamy siebie na niebezpieczeństwa, że potrafimy przewidzieć niektóre sytuacje i chronić siebie, zabezpieczyć. Taką rolę pełni właśnie lęk, taką obawę. Ważne tylko, w jakiej amplitudzie, w jakim stopniu ten lęk jest, żebyśmy to my mieli lęk, a nie żeby lęk miał nas.
Ważne też jest, żebyśmy pamiętali, że tak naprawdę lęk nam towarzyszy przez całe życie i stąd już zapowiadamy, że w grudniu na Mikołajki planujemy kolejną książkę o niektórych lękach dzieci i nastolatków, bo tam właśnie w tym okresie wszystko się zaczęło i tam chcemy to jeszcze pokazać.
W takim razie również i my nie możemy się doczekać kolejnej publikacji. Nasze dzisiejsze spotkanie odbyło się w ramach kolejnej książki o niektórych lękach mężczyzn, zanim pójdziesz na terapię. Poprzednia publikacja o niektórych lękach kobiet. Cieszymy się bardzo, że nie pomijacie żadnej grupy. Chciałam Wam bardzo podziękować za tę dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem dziś była pani Katarzyna Matusz, a także ksiądz Stanisław Szlassa. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.